Julian Tuwim, Ptasie Radio. Halo, halo, tutaj Ptasie Radio w brzozowym gaju, nadajemy audycję z Ptasiego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo sfrunęły się ptaszki dla odbycia narad. Po pierwsze, w sprawie, co świtem piszczy w trawie? Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie? Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie? Po czwarte, jak poznać, kto ptak, a kto nie ptak? A po piąte, przez dziesiąte, będą ćwierkać, świstać, kwilić, pitpilitać i pimpilić ptaszki następujące: słowik, wróbel, kos, jaskółka kogut, dzięcioł, gil, kukułka, szczygieł, sowa, kruk, czubatka, drost, sikora i dzierlatka, kaczka, gąska, jemiołuszka, dudek, trznadel, pośmieciuszka, wilga, zięba, bocian, szpak oraz każdy inny ptak. Pierwszy słowik zaczął tak. Halo, o, halo, lolo, Radio, radio, dio, dio, io, io, tria, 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 radio, pia radio, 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 pla pla radio, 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 słownika, Ćwir, ćwirk, radio, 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 Patrzcie go, nastroszył piórka i wydziera się jak kurka. Dość tych arii, dość tych liryk, ćwierć ćwir czyrik, czyr, czyr, czyr ćwirik. I tak zaczął ćwirzyć, ćwikać, ćwierkać, czyrkać, czyk-czyrikać, że aż kogut na patyku zapiał gniewnie. Kukuryku! Jak usłyszy to kukułka wrzaśnie? A co to za spółka? Kuku, ryku, kuku, ryku, nie pozwalam, rozbójniku. Bierz, co chcesz, bo ja nie skąpię, ale kuku nie ustąpię. Ryku, chodź, do jutra skrzecz, ale kuku moja rzecz. Zakukała. Kuku, kuku, nad podzięcią stuku, puku. Czajka woła. Czyjaś ty, czyjaś? Byłaś gdzie? Piłaś co? Piłaś to byłaś. Przepióreczka, chodź tu, pójdź tu, masz co? Daj mi, rzuć tu, rzuć tu. I od razu wszystkie ptaki w szczebiot, w świegot, w zgiełk otaki. Daj tu, rzuć tu, co masz? Wiórek, piórko, ziarnko, korek, sznurek? Pójdź tu, rzuć tu, ja ćwierć i ty ćwierć, lepiej gniazdko, przylep to, przytwierć. Widzisz go? Nie dam ci, moje czyje? Gniazdko ci, wije, wieje, wieje. nie dasz mi? Wstać się, I wszystkie ptaki zaczęły bić się. Przyfrunęła ptasia milicja. I tak się skończyła ta leśna audycja.